Cześć, jestem Monika. Już za chwilę zobaczycie, jak wyglądają moje zajęcia. Zapraszam na Body Shape. Są to zajęcia o średniej intensywności, w umiarkowanym tempie. Zajęcia przeznaczone są dla wszystkich, bez względu na płeć, wiek czy wydolność fizyczną. Są skierowane zarówno dla osób początkujących, które zaczynają dopiero swoją przygodę z fitnessem, jak i dla osób zaawansowanych. Zajęcia mają na celu wzmocnienie wszystkich partii mięśniowych, a wykorzystujemy na nich przyrządy takie jak hantle, tubingi, stepy czy lekkie sztangi. Zajęcia w skrócie. Początek to jest rozgrzewka, trwa ona około dziesięć minut. Są to proste kroki aerobowe połączone w nieskomplikowane kombinacje. Później jest część wzmacniająca, na początku wysokie partie, później przechodzimy na matę i kończą się stretchingiem, czyli rozciąganiem zaangażowanych mięśni. Jeśli chcecie wyrzeźbić swoje ciało, ujędrnić, bądź lubicie zajęcia z małym obciążeniem, zapraszam na zajęcia.